Na początku twój rozmiar to pięćdziesiąt cztery.
Mhm. Tak.
Teraz pięćdziesiątka.
pięćdziesiąt. Mhm. Do mojej wymarzonej wagi kiedyś, jaki mam taki cel, no to brakuje około dwudziestu pięciu kilo. Myślę, że jestem na dobrej drodze, żeby to zrobić.
Do tego, moja droga, zakładasz rajstopki czarne, matowe.
Mhm.
Bardzo proszę. No, jak lubisz czerwony, to mówisz i masz.
Mała czerwona. Dobrze.
Bardzo proszę. Pokażemy talię, zawiązując pasek.
Paskiem. Mhm.
Dobra? Bardzo proszę.
Okej.
No i buciki. Bardzo proszę.
Biorę. Dziękuję.
Proszę bardzo.
Ostatnią sukienkę właśnie miałam na sobie około dziewięć lat temu na studniówce. Ładna. Tu w pasie zaznaczę i tak. I buty mi.
To jest talia, to jest talia.
Tak. I buty mi się podobają.
I'm gonna know ya, I'm, I'm gonna show ya. My body's got, got some powers of persuasion. I'm gonna know ya, I'm, I'm gonna show ya. My body's got, got some powers of persuasion, yeah.
Mogłabym się tak ubierać na co dzień, tak? Czyli zmienić właśnie styl, przyzwyczaić się do tak, noszenia takich ubrań.
Spróbuj się otworzyć na pomoc, taką prawdziwą, dobra?
Mhm.
To zapraszam cię.
I've been thinking about you all summer.